No co, Dymeczko? No jak? No co, panienko, ślicznie mamy, słoneczko jest, tak? Wiaterek leciutki leci, tak, kotek. Hej, hej, tam na tratwie. I co z tego, że na tratwie, nie kotek? Powiedz, panienko. Patrz, jakie wiatrzysko idzie, kotek. Wiatrzysko idzie. Ps, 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 ps. Kto tam chodzi, kotek? Kto tam chodzi, powiedz. Ptak tam chodzi. Ptaszysko tam szło, ptaszek szedł. Tak. Tak. Tak? No weź, to popieści się kotek, tak. Taki kotek. Mrr, mrr. Ps, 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 ps. Koteczka. Kotek. O, coś taka dumna. Mrr, mrr. O? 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 Mrr. Mm. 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 No co jest? Co rozwalasz? No łóżeczko całe porozwalałaś. Eee, Dymka. No jak? No i jak to wygląda teraz? No jak wygląda kotek? Hmm? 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 Co się tak kokosisz? Kotek. Czy ty sobie nie możesz znaleźć miejsca, panno? Za dużo tego, co? Bo ciupek nie przyszedł na balkonik. Co i cię nosi? Tak? Dymka?